Od parę miesięców mamy taką presję, że jak chcemy grać w playoffach, to musimy wygrać prawie każdy mecz i na razie nam to dobrze udaje się. I mam nadzieję, że będziemy tak również dobrze przygotowani na ostatni mecz i nie mamy jakiejś tam większej czy mocniejszej presji już. Żyjemy cały czas tą presją, tak że myślę, że musimy dać radę.
Do tej pory to był taki najbardziej wyróżniający się sezon, ale to wszystko będzie dopiero sukcesem zwieńczone, jeżeli wygramy ten ostatni mecz z Asseco i awansujemy do play-offu, bo to jest nasz nadrzędny cel.
Dużo czego już zmieniło się od tego czasu w naszym zespole i Asseco gra trochę inaczej, bo to był młody zespół i czas działa na korzyść tego zespołu. I zawodnicy nabierają doświadczenie. To jest bardzo, może ten zespół nie gra równo, stabilnie, ale ma takie nie wiem, momenty gry, kiedy gra lepiej, kiedy gra bardzo dobrze i każdy problem, każdy zespół miał z nimi problemy.
Nie sądzę, że były to nerwy. Na pewno AZS miał dobry pomysł na to spotkanie. Grali też na pewno rozluźnieni, ponieważ nie mają już w tym sezonie szans na ósemkę i dlatego myślę, że tak to wyglądało. Postawili tą strefę 1-3-1, z którą sobie nie mogliśmy poradzić i stąd nasze kłopoty. Nie kalkulujemy, jedziemy po zwycięstwo do Gdyni i to jest nasze najważniejsze przed nami zadanie. Żeby to osiągnąć, trzeba być na pewno bardzo skoncentrowanym, bo tak jak już widzieliśmy, Koszalin grał o nic, a postawili bardzo ciężkie warunki i myślę, że tego samego możemy spodziewać się w Gdyni.
Większość z tych zawodników jest młode chłopaki. Do tego mają bardzo doświadczonych zawodników, które też są słynne z tego, że grają twardo. Tak, spodziewamy się takiego fizycznego, twardego meczu.
No na pewno będzie to ciężkie spotkanie, bo każdy będzie chciał zakończyć dobrze ten sezon, każdy będzie chciał się pokazać. No i tak jak mówię, już było widać po Koszalinie, że mimo, że można powiedzieć, że są na wakacjach, grali do samego końca i postawili nam ciężkie warunki, tak samo będzie w Gdyni i nie możemy sobie pozwolić na chwilę słabości i wygrać. No mamy jakiś pomysł na ten mecz. My jesteśmy przygotowani na agresywną obronę Asseco, bo tam jest wielu młodych chłopaków, którzy grają bardzo agresywnie w obronie, są też agresywni, agresywnie penetrują pod kosz w ataku i musimy być na to przygotowani. Myślę, że będziemy na to przygotowani, ponieważ analizujemy ich grę i staramy się nanieść jakieś poprawki do naszej gry i mam nadzieję, że to wszystko wypali.
Nasi kibice wspierają nas w tym sezonie naprawdę rewelacyjnie i liczymy na ich wspaniały doping i że będziemy czuć się jak u siebie.
Tak jak widać było w meczu z Koszalinem, niekoniecznie to był nasz największy argument, ale myślę, że po prostu najważniejszy jest zespół. Może w jednym meczu ktoś będzie lepiej grał, to będziemy próbowali go wykorzystać więcej. Trudno to powiedzieć. Myślę, że mamy jakieś tam przewagi, ale to tylko mecz zweryfikuje wszystko i będzie wiadomo, gdzie mamy przewagi, gdzie nie mamy.